Centrum Rzeźby Polskiej to instytucja, która stawia sobie za zadanie opiekę nad dorobkiem twórczym polskich rzeźbiarzy. W kolekcji Centrum gromadzone są najwybitniejsze przykłady polskiej rzeźby po to, aby upamiętnić sztukę artystów i przekazać wiedzę o ich osiągnięciach następnym pokoleniom twórców i odbiorców. Adolf Ryszka zmarł w 1995 roku, pozostawiając po sobie ogromną spuściznę, także w sensie ilościowym. Zdarzyło się to w roku, w którym bardzo wówczas młody, utalentowany rzeźbiarz Paweł Althamer został zaproszony na wystawę Documenta, otwierającą mu drzwi do międzynarodowej kariery. Młody artysta Ryszka w innym czasie, w innym układzie artystycznym i w związku z inną problematyką sztuki także brał udział w międzynarodowej wymianie artystycznej, będąc obecnym od samego początku w ruchu rzeźby plenerowej i realizując w tym zakresie swoje monumentalne kamienne dzieła na trzech kontynentach. Osiągnięcia twórcy, który w końcu lat 60. XX wieku przebił się zza żelaznej kurtyny do sceny międzynarodowej, były czymś niezwyczajnym i wymagającym odnotowania. Trzeba odpowiedzieć na pytanie, kim był ten wiejski chłopak, jak nazwał go krytyk sztuki Andrzej Matynia, syn górnika spod Rybnika, który dokonał tego dzieła. Zapewne jego robotnicze pochodzenie skłaniało go do znajdowania w ciężkiej fizycznej pracy w kamieniu uzasadnienia dla artystycznego modelu życia, który wybrał wbrew rodzicom. Zarazem długotrwały, znojny proces wykuwania rzeźby miał dla niego charakter medytacji, wysłuchiwania kamienia. Mawiał też: jestem bliźnim kamienia. Piaskowiec, marmur, granit, kamień jako ciało rzeźby w jego monumentalnych pracach stawał się ciepły, obły i organiczny, powiązany z krajobrazem i historią. Wybór kamienia, ale też skupienie się na warsztatowym kunszcie w rzeźbach ceramicznych i odlewach brązowych zatrzymało twórczość artysty w granicach rzeźby, w przeciwieństwie do awangardowych i konceptualnych tendencji, które zdominowały sztukę studentów z pracowni jego profesora Jerzego Jarnuszkiewicza. Kiedy debiutował w 1966 roku wystawą rzeźby kameralnej w Galerii Współczesnej w Warszawie, prowadzonej przez Janusza Boguckiego, jego twórczość widziano w kategoriach metafory i groteski, która dość szybko zaczęła być kojarzona z nurtem tzw. nowej figuracji. Wczesne cykle artysty, takie jak Niewinne czy Fotele, łączyły elementy odlewów rzeczywistych przedmiotów, takich jak na przykład nogi manekinów, z ekspresyjnie ukształtowaną materią.
Zachwyt krytyki budziły także unikalne białe gipsy, którym artysta nadawał charakter docelowej formy rzeźby. Stały się one w pewnym sensie znakiem rozpoznawczym jego twórczości. W późniejszych latach pojawiły się też inspiracje antyczne, szczególnie etruską rzeźbą sepulkralną. Jak pisał inny wybitny badacz rzeźby, Piotr Schubert, figury Adolfa Ryszki roztapiają się w magmie materii, która bąbluje, puchnie, przelewa się, miewa narośle i egzemy. Biologizm form w sztuce Ryszki odsłania dwuznaczne oblicze. Podczas gdy opracowane w plenerze monumentalne, abstrakcyjne kamienie emanują spokojem i doskonałą harmonią z otaczającym je światem natury, rzeźba kameralna artysty ukazuje człowieka jako wytwór pierwotnych popędów, istotę fizjologiczną pomiędzy życiem i śmiercią, pełną egzystencjalnego niepokoju i w pewnym sensie odrazy do naturalnej kondycji człowieka. Jednakże dzieła sztuki, pomimo tego, że oddziałują na nas swoją warstwą symboliczną, są zarazem przedmiotami fizycznymi. Ten ich aspekt sprawia, że kiedy są pozyskiwane do kolekcji muzeum, muszą zostać zmierzone, zważone i opisane, a także sfotografowane i zdokumentowane oraz otoczone opieką konserwatora. Na muzeum spoczywa obowiązek zachowania wartości materialnej dzieła sztuki i zarazem przedstawienia publiczności jego warstwy symbolicznej. Wystawa chwyta ten moment w drodze dzieła sztuki od pracowni artysty do magazynu muzealnego. Na naszych oczach dokonuje się przeistoczenie przedmiotu, który zinwentaryzowany staje się muzealium, dziełem sztuki wydanym na nieskończone trwanie w instytucji kultury, zaopiekowanym dla obecnych i przyszłych pokoleń.